Dzień dobry, nazywam się Roman Bathelt i jestem doktorantem Uniwersytetu Rolniczego imienia Hugona Kołłątaja w Krakowie w Katedrze Fizjologii Hodowli Roślin i Nasiennictwa na Wydziale Rolniczo-Ekonomicznym. Jako rolnik jestem żywo zainteresowany tematami produkcji żywności właśnie w aspekcie ochrony środowiska i szeroko pojmowanej gospodarki i dlatego temat dzisiejszej prezentacji ustaliłem na rolnictwo precyzyjne sposobem na ograniczenie zużycia środków produkcji i głównie skupię się tutaj na nawozach, nawozach sztucznych oraz chemicznych środkach ochrony roślin. Rolnictwo było główną gałęzią gospodarki w erze przedprzemysłowej i wtedy można go było traktować właśnie w całości jako biogospodarkę, z tego względu, że nawozy sztuczne czy środki ochrony roślin nie były znane, nie były w polach aplikowane. Obecnie rolnictwo w P K B Polski stanowi tylko trzy procent, więc jest to produkcja niszowa, ale ma kluczowe znaczenie, strategiczne znaczenie, szczególnie w czasach kryzysów jak wojny czy właśnie obecna pandemia. Z tego względu obecnie rolnictwo nie będzie jakoś bardzo istotne, jeśli chodzi o właśnie stricte gospodarkę, ale to kluczowe znaczenie jest istotne. Zainteresowali się tym również przywódcy europejscy i od lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku tworzy, tworzona jest wspólna polityka rolna, która ma za zadanie, początkowo miała za zadanie produkować żywność łatwo dostępną dla wszystkich mieszkańców Europy i świata, ale z czasem, kiedy tej żywności produkowano coraz więcej, wystąpiły nadwyżki produkcyjne. Doprowadziło to do tego, że jej główne założenia zostały, ewoluowały i zostały zmienione. Obecnie dąży się do tego, żeby produk-, żywność była produkowana w mniejszej ilości, natomiast poprawić jej jakość. I w tym celu, na przykład w roku dwa tysiące czternastym zobowiązano wszystkich rolników Unii Europejskiej do pro-, prowadzenia zintegrowanej ochrony roślin, a także realizowania praktyk zazielenienia jako warunek otrzymania płatności bezpośrednich. Z tego względu należy wyznaczyć pięć procent użytków efektywnych ekologicznie, co ogranicza produkcję i przekłada się na poprawę jakości, w związku z tym, jakości żywności, w związku z tym, że stosujemy mniej chemii. Najnowszą taką rzeczą jest polityka od pola do stołu, najnowszym aspektem wspólnej polityki rolnej, która zakłada do dwa tysiące trzydziestego roku zużycie, ograniczenie zużycia nawozów o dwadzieścia procent, środków ochrony roślin o pięćdziesiąt procent, natomiast co czwarty hektar w Unii Europejskiej ma być prowadzony w systemie rolnictwa ekologicznego.
I jest to, są to założenia bardzo zbieżne z założeniami biogospodarki, żeby właśnie ograniczać stosowanie tych środków produkcji, by każdy cykl produkcyjny był możliwie cyklem zamkniętym. W rolnictwie będzie to dużo trudniejsze do osiągnięcia, szczególnie w rolnictwie konwencjonalnym czy zrównoważonym, z tego względu, że produkcja żywności jednak wymaga stosowania dużych nakładów na nawozy i środki ochrony roślin, a, a co za tym idzie, musimy e, starać się te środki e, stosować adekwatnie do potrzeb. Takim e, pierwszym rozwiązaniem rolnictwa precyzyjnego, bo to na nim chciałbym się dzisiaj skupić, e, jest takie rozwiązanie jak system prowadzenia równoległego. Jeśli na przykład rozsiewamy nawozy na znacznej szerokości, operatorowi bardzo trudno jest ten nawóz aplikować z wysoką dokładnością, czyli z reguły zawsze wystąpią zakładki czy jakieś fragmenty pomijane. Czyli mimo że na całe duże pole zastosowaliśmy jedną stałą dawkę, to tak naprawdę są miejsca, gdzie nawóz jest dany w większej ilości, a są miejsca, gdzie nie jest dany w ogóle. W związku z czym ten nawóz w pewnych miejscach będzie wypłukiwany, trafi do środowiska, co jest zjawiskiem niepożądanym, a w innych miejscach roślina nie będzie mogła wydać zadowalającego plonu z tego względu, że nie zostanie, nie będzie brakować jej pewnych składników pokarmowych. A właśnie z użyciem systemu prowadzenia równoległego, który opiera się na sygnale korekcyjnym, a także G P S, na systemie G P S, możemy ograniczyć zużycie środków ochrony roślin, paliwa, mamy mniej przejazdów, mniejsze ugniatanie gleby, czyli bardzo wiele mm, korzystnych efektów można z wdrożenia tego systemu w swoim gospodarstwie uzyskać. Jeśli już mamy możliwość precyzyjnej aplikacji nawozów, należałoby się zastanowić, ponieważ bardzo łatwo wtedy jest wkroczyć w zmienne aplikowanie nawozów, głównie nawozów azotowych, ponieważ ich stosujemy na polach najwięcej. I w oparciu o różne bardzo łatwo dostępne zobrazowania, na przykład satelitarne, czyli właściwie bez wykonywania szczegółowych pomiarów w polu możemy po takie zobrazowania sięgnąć i zmiennie aplikować azot na każdym fragmencie pola. Bardziej precyzyjnym rozwiązaniem aplikowania nawozów jest właśnie pobieranie prób glebowych, tworzenie na ich podstawie mapy zasobności czy mapy odczynu gleby i na tej podstawie zrobić na przykład mapę aplikacyjną do e, zmiennego e, dawkowania wapna czy nawozów fosforowo-potasowych. Możliwości jest bardzo wiele, warto się nimi zainteresować, tym bardziej, że wielu rolników w Polsce posiada takie systemy, które zmienną dawkę um, umożliwiają zastosowanie tej zmiennej dawki, ale nie jest ten system w pełni wykorzystywany.
Jeśli chodzi o ochronę roślin, tutaj mamy bardzo dużo bardziej restrykcyjne założenia polityki od pola do stołu, ponieważ zakładamy ograniczenie zużycia środków ochrony roślin o pięćdziesiąt procent. Cel ten wydaje się abstrakcyjny, ale nie jest on re-, nie jest on nierealny, jeśli właśnie spojrzymy przez pryzmat nowoczesnych technologii i możliwości ich wdrożenia w każdym gospodarstwie. Przede wszystkim należy zastanowić się nad tym, czy rolnik, stosując dany zabieg ochrony roślin, jest tak naprawdę przekonany o jego skuteczności, czy zrobił wszystko, żeby ten zabieg udało się w stu procentach jakby skorzystać z tego, co producent danego środka ochrony roślin deklaruje w etykiecie. Czyli trzeba zapewnić właściwe warunki przeprowadzenia tego zabiegu. Pomocne w tym mogą być stacje pogodowe czy całe sieci stacji pogodowych, które precyzyjnie nam te warunki mogą wskazać. Rolnik może korzystać z takiego narzędzia i będzie miał po prostu pokazane zielone światło, jeśli warunki są dogodne, żółte, jeśli należy się nad tym poważnie zastanowić, czy czerwone, nie wykonuj tego oprysku. Inną rzeczą jest to, co zakłada od dwa tysiące czternastego roku obowiązek stosowania przez wszystkich rolników Unii Europejskiej zrów-, zasad zrównoważonej ochrony roślin, czyli wykorzystania wszelkich dostępnych metod ochrony roślin przed skorzystaniem z metody chemicznej. Czyli stosujemy metody mechaniczne, fizyczne, agrotechniczne, po-, właściwy płodozmian, właściwe, mm, uprawy, tak żeby tej chemii nie trzeba było stosować. A nawet jeśli jakiś, e, agrofag, czy patogen, e, chorobotwórczy, czy szkodnik, czy chwast wystąpi w dużym nasileniu, możemy do tego użyć środka ochrony roślin, e, pod warunkiem, że tak naprawdę jego nasilenie jest, e, na tyle duże, że skorzystanie z tego środka chemicznego, czyli poniesienie kosztów jego aplikacji, a także kosztów zakupu samego środka, będzie, mm, po prostu mniejsze niż straty, jakie ten, e, agrofag może w naszych uprawach poczynić. Mm, Także przede wszystkim, e, działania profilaktyczne, metody niechemiczne, a w ostateczności też wykonujemy zabiegi chemiczne, ale robimy to skutecznie w właściwych warunkach i tylko kiedy rzeczywiście, e, ekonomicznie rolnikowi będzie się to, e, opłacać. Bardziej zaawansowanym rozwiązaniem rolnictwa precyzyjnego w zakresie ochrony roślin, e, jest taka metoda wybiórczego stosowania, e, na przykład herbicydów tylko w tych fragmentach pól, gdzie dany chwast wystąpił. Oczywiście do tego jest niezbędna, podobnie jak w przypadku nawozów, mapa aplikacyjna, ale bardzo łatwo ją właśnie wygenerować w, na podstawie zobrazowań satelitarnych albo jakichś nalotów niskopułapowych z dronów, które nam takie, e, mapę aplikacyjną danego środka zrobią na podstawie tego, na przykład gdzie po żniwach jest dużo zielonych części roślin, które nie są roślinami, e, uprawnymi, a właśnie, e, chwastami. Podobnie można, e, analizować obraz w trakcie wykonywania zabiegu ochrony roślin. Możemy analizować, na jakich roślinach wystąpiły objawy chorobotwórcze, a na jakich nie. I też stosować, e, dany fungicyd czy insektycyd w, e, tylko w tych miejscach, gdzie rzeczywiście ten problem, e, występuje.
Problem w rolnictwie, szczególnie polskim, polega także na tym, że rolnicy nie wiedzą tak naprawdę, co na ich polach się działo, ponieważ nie prowadzą żadnych dokumentacji. I tutaj z pomocą mogą przyjść programy do zarządzania gospodarstwem, które umożliwiają w bardzo łatwy sposób prowadzenie przez rolników dokumentacji. Wszystko sobie rolnicy zapiszą z notatkami, jaki skutek dany zabieg mógł odnieść i przez to, jeśli w przyszłym roku będą chcieli podjąć jakieś działania mające na celu właśnie nawożenie czy ochronę roślin, będą mogli bazować na tych doświadczeniach z lat poprzednich. A bez szczegółowych zapisów, co zostało właśnie wykonane, z jakim skutkiem, podjęcie prawidłowych decyzji może być e, niemożliwe. Dlatego właśnie należałoby zachęcać rolników, żeby oni te informacje mieli, a w związku z tym korzystali też z szeregu innych korzyści płynących z programami do zarządzania gospodarstwem, czyli możliwość generowania map aplikacyjnych, czy planowania właściwego ciśnienia w ogumieniu, albo też programy czasami dysponują takimi modułami do wskazywania na przykład, który środek chemiczny użyć, w jakich warunkach, w jakiej fazie rozwojowej do mm, zwalczania zaobserwowanego problemu na e, polu. Tak więc podsumowując, e, staramy się dzięki rozwiązaniom rolnictwa precyzyjnego aplikować tylko tyle e, środków ochrony roślin, nawozów na pola, ile może przynieść pozytywny skutek. Ograniczamy wymywanie środków ochrony roślin, tak żeby wymywanie środków ochrony roślin czy nawozów, tak by nie trafiły one do środowiska naturalnego, by zostały w pełni wykorzystane czy zasorbowane w glebie. Poprzez właśnie precyzyjne aplikowanie nawozów dostosowujemy dawkę do potrzeb roślin. Staramy się wykonywać zabiegi w sprzyjających warunkach, z użyciem także selektywnych środków ochrony roślin, a nie tych działających totalnie nieselektywnie. Poprawiamy skuteczność wykonywania zabiegów tak, żeby nie trzeba by ich było powtarzać, a także może, a może przede wszystkim wybieramy odmiany tolerancyjne czy odporne na działanie pewnych agrofagów. Metoda hodowlana ochrony roślin jest taką wysoce także skuteczną. Hodowla roślin odpowiada w największym stopniu za poprawę plonowania roślin w przeszłości i nadal nowe odmiany wprowadzają właśnie ten postęp hodowlany, więc o tym należy pamiętać, mając właśnie na uwadze założenia polityki od pola do stołu, no a także tego aspektu właśnie bioekonomii, by zarówno rolnicy odnosili korzyści, jak i środowisko. Także bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie mojej prezentacji. Zapraszam do kontaktu. Postaram się odpowiedzieć na wszelkie pytania. Dziękuję, do zobaczenia.